Moje ukochane dzieci, dziś pragnę przekazać wam przesłanie pełne miłości, nadziei i odkrycia prawdy. Głoszę do was z głębokim pragnieniem, abyście odkryli swoją prawdziwą tożsamość i potencjał, który tkwi w waszych sercach. Często zapominacie, kim naprawdę jesteście. Zatracacie się w codziennym pędzie, spełnianiu oczekiwań społecznych i goniąc za tym, co uważacie za sukces. Ale prawda jest taka, że jesteście o wiele więksi i piękniejsi, niż wam się wydaje. Jesteście moimi ukochanymi dziećmi, stworzonymi na mój obraz i podobieństwo. W waszych sercach tli się iskra boskości, pełna potencjału do miłości, twórczości i współtworzenia świata. Macie w sobie moc, aby czynić dobro, aby zmieniać życie innych i aby wpływać na świat w pozytywny sposób. Pragnę was zachęcić, abyście odkryli swoje dary i talenty. Nie porównujcie się z innymi, nie poddawajcie się presji społeczeństwa, które narzuca standardy i oczekiwania. Wyjdźcie poza te ograniczenia i poszukajcie tego, co sprawia, że wasze serce bije szybciej. Czy to sztuka, nauka, muzyka, służba innym, czy cokolwiek innego, co daje wam radość i spełnienie, pozwólcie temu rozwijać się i kwitnąć. Pamiętajcie, że wasza podróż przez życie jest unikalna. Każdy z was ma własną ścieżkę do przebycia, własne lekcje do nauki i własny cel do osiągnięcia. Niech wasza droga będzie pełna przygód, eksploracji i zdobywania wiedzy. Nie bójcie się wychodzić poza swoją strefę komfortu, ponieważ to właśnie tam kryje się prawdziwe odkrywanie i rozwój. Ważne jest również, abyście dbali o swoje zdrowie, zarówno fizyczne, jak i emocjonalne. Wasze ciało jest świątynią ducha, dlatego ważne jest, abyście je szanowali i troszczyli się o nie. Praktykujcie zdrowe nawyki, odżywiajcie się dobrze, dbajcie o aktywność fizyczną i znajdźcie czas na odpoczynek i relaks. Wasze zdrowie emocjonalne jest również istotne, dlatego uczcie się zarządzać stresem, pielęgnujcie swoje relacje i dbajcie o swoje samopoczucie. Pragnę również, abyście otworzyli swoje serca na miłość. Miłość jest siłą największą, która może przemienić świat. Miłość nie zna granic, nie ma uprzedzeń ani warunków. Miłość jest darem, który możecie ofiarować innym i otrzymać w zamian. Niech miłość płynie przez wasze życie, dotykając każdego, kogo spotkacie i sprawiając, że świat staje się lepszy i piękniejszy. Wreszcie, nie zapominajcie o duchowym aspekcie waszego istnienia. Jesteście więcej niż tylko ciałem i umysłem. Macie w sobie nieśmiertelną duszę, która jest połączona ze mną, z boską mocą. Znajdźcie czas na medytację, na chwilę ciszy i kontemplacji. W tych spokojnych momentach usłyszycie mój głos, poczujecie moją obecność i odnajdziecie pokój wewnętrzny. Moje ukochane dzieci, jesteście tak bardzo drodzy i ważni dla mnie. Niech to przesłanie dotrze do waszych serc i ożywi wasze duchowe istnienie. Pamiętajcie, że jestem zawsze obok was, gotów poprowadzić was przez życie. Zaakceptujcie swoją prawdziwą tożsamość jako moje ukochane dzieci i odkryjcie całą moc, piękno i miłość, która tkwi w was.
Kiedy odkryjecie swoją prawdziwą tożsamość i uwierzycie w wasz nieograniczony potencjał, otworzą się przed wami drzwi do niezwykłych możliwości. Będziecie w stanie wpływać na świat w sposób, o jakim nigdy nie śniło się wam nawet. Wasze działania, małe i wielkie, będą miały znaczenie i wpłyną na życie innych ludzi. Pamiętajcie, że w waszym wnętrzu drzemie siła, która jest w stanie przezwyciężyć wszelkie przeciwności i pokonać trudności. Nie poddawajcie się w obliczu trudności, ale radźcie sobie z nimi z odwagą i wytrwałością. Każdego dnia macie możliwość stawienia czoła przeszkodom i rozwijania się dzięki nim. Zobaczcie je jako wyzwania, które was wzmacniają i uczą. Pamiętajcie również, że nie jesteście sami na tej drodze. Macie innych ludzi, którzy podzielają wasze wartości i pragnienia. Szukajcie tych, którzy was inspirują i wspierają wasze marzenia. Wspólnie możecie tworzyć piękno i wpływać na świat w jeszcze większy sposób. Budujcie zdrowe i pełne miłości relacje, dzielcie się swoimi doświadczeniami i wzmacniajcie się nawzajem. Kiedy odkryjecie swoje powołanie i działacie zgodnie z nim, dostrzeżecie, że świat zaczyna odkrywać przed wami swoje tajemnice. Będziecie świadkami synchroniczności, znaków i cudów, które prowadzą was na właściwą ścieżkę. Zaakceptujcie te znaki i zaufajcie swojej intuicji, która jest głosem waszego wnętrza, prowadzącym was ku spełnieniu. Nie zapominajcie również o wdzięczności. Wdzięczność jest kluczem do radości i obfitości. Codziennie znajdźcie chwilę, aby być wdzięcznym za wszystko, co macie i doświadczacie. Nawet w trudnych chwilach poszukajcie powodów do wdzięczności i odkryjcie, jak wiele piękna i dobra was otacza. Moje ukochane dzieci, wasza podróż przez życie jest wyjątkowa i piękna. Niech wasze serca będą wypełnione miłością, wasze umysły pełne nadziei, a wasze dusze połączone z boską mocą. Pamiętajcie, że zawsze jestem obok was, prowadząc was i dając wam siłę. Wierzcie w siebie i w swoje możliwości, bo jesteście moimi ukochanymi dziećmi, w pełni zdolnymi do uczynienia tego świata lepszym miejscem. Z miłością niezmienną i wieczną. Wasz Bóg.